Jezus Maria.
Only fools hesitate.
Halo, kurwa. Nie widzę, co się dzieje. Halo. Nie, to jest chuj, no ja mam tyle pingu. Cox internet. Nic nie mogę zrobić. No i się tytuję. Dobra, chyba chuj z tą gierką. No, chuj z tą gierką, chuj ze streamem. Ja pierdolę. Chciałbym mieć światło wody. Halo, słychać mnie w ogóle?
No hope.
Bo ja nie wiem. A ja se mam czterysta pingu. Ech, to są takie momenty, że się wkurwiam.
Why? Because I
Dobra, może zaraz przejdzie, nie wiem. Bo na czterysta pingu to nie wiem, czy wiecie, ale się chujowo gra. No już powoli git chyba. Nie wiem, neta mi po prostu przerwało. Nie, to nie jest przez stream, to jak... Czy wyłączę, ty, czy nie, to będzie tak samo. Kurde, i się wyfarmił. Ja pierdzielę. Jestem do tyłu. Normalnie już chyba botrka powinienem mieć.
not.
Dobra, powoli git. Wyprostuj kabel, gościu. Pro, nie, don't tilt me, please.
Jak ja dostaję w pierdol. Uff, sto pingu. Dobra, nie jest źle. Lepsze to niż czterysta. No, never mind. Dzięki za followa, byku.
Without me.
Dobra, nie wiem, może się uda <laughs> wykierować. Może. Dobra, koks. Wiecie, co jest najgorsze? Że jak przerywa streama, to niestety ludzie odchodzą. To jest takie trochę smutne. Ja już to dużo razy doświadczyłem. Ja już to naprawdę dużo razy doświadczyłem. Takie coś. Pomyśl o tym, że inni mają gorzej. Gościu, to jest najgorsza rada, jaką możesz dać komuś, co jest wkurwiony <laughs> albo coś, albo tym gorzej smutny. To jest najgorsza rada. Bo wiesz co ja, bo wiesz co wtedy mózg myśli człowieka? Ja... Chuj, laguje mnie to chyba. Trudno.
Only fools.
Ścina? Wiem, że ścina. Ja mam na czerwono to ten streama, ten dawania. Wiem, że są lagi, byczki.
I like.
Ja mam czterysta pięćdziesiąt pingu.
Kurde no. Dobra, jeśli ten, te lagi będą się utrzymywać, to chyba na dzisiaj będzie koniec streamka. W takim wypadku. Jeszcze raz się zapytasz, czy ci odpiszę na Discordzie, to się zablokuję. O, teraz to był my bad, a nie lagi, kurwa. Masakra. Smutek i rozczarowanie. Tyle mogę powiedzieć. Ja chcę sobie streamka zrobić, a tu taki chuj. Nie chcę konta na next stream. Dobra. Mordy, wiem, że to nie wasza wina, ale ja jestem trochę podirytowany. Jak mi zadacie głupie pytanie, to ja chyba wybuchnę. Chciałbym poprowadzić streamka, normalnie. Ja pierdolę, ale się nie da. Ech, dobra, chuj. Ja mam taki... Później się może odpalę, nie wiem. I tak chujowy teraz będzie streamek. Dobra, to nie wiem. Widzimy się może później.